I'd like to welcome you, each one, uh, to this very uh, special class.
Chciałbym powitać każdego z Was na tej szczególnej lekcji.
Uh, in this class, we have been teaching uh, for several weeks uh, regarding uh, faith.
Na tych lekcjach uczyliśmy się przez kilka tygodni na temat wiary.
We hope that we haven't taught faith in vain.
Mamy nadzieję, że nie uczyliśmy o wierze na próżno.
Uh, we hope that we are not, as the Bible says, one that looks into the mirror and immediately forgets what we look like.
Mamy nadzieję, że nie jesteśmy, jak mówi Biblia, jak ten, który patrzy w lustro i natychmiast zapomina, jak wygląda.
We go and live the same way.
I pójdziemy i będziemy żyli w ten sam sposób.
But let us uh, not only be hearers of faith, let us be doers of faith.
Nie bądźmy tylko słuchaczami wiary, ale bądźmy wykonawcami wiary.
There is a controversy in our land today in relation to faith.
Wiara wzbudza obecnie kontrowersje. Powiedziałbym, że Biblia nie zmieniła się przez ostatnie kilka tysięcy lat.
I would say that the Bible has not changed in the last couple of thousand years. Uh, just stick to the word of the Lord and believe it like it is, because it is supposed to be believed like it is.
Po prostu trzymajcie się Słowa Bożego i miejcie wiarę w nie. Takie, jakie ono jest, bo należy w nie wierzyć w takie, jakie ono jest.
And if you will believe it like it is, it will function like it has.
Jeśli będziecie w nie wierzyć takie, jakie ono jest, to będzie działało, jak działało, a do tej pory działało bardzo dobrze.
And it has functioned fairly well up until this present time. If you know it, say amen.
Jeśli to wiecie, powiedzcie amen.
Uh, we're getting close to the conclusion of this special series in faith.
Dochodzimy do końca tej specjalnej serii na temat wiary.
Uh, this is lesson chap.
To jest lekcja numer dwadzieścia jeden.
This is lesson number twenty-one that we are working with, uh, today.
Dzisiaj doszliśmy do momentu, gdzie nauczamy o dziesięciu rzeczach, które apostoł Paweł powiedział na temat wiary.
And we've come to the time when we are teaching, uh, relative to ten things that the Apostle Paul said regarding faith.
Kiedy zacząłem to studiować, to odkryłem, że dziesięć to jest tylko liczba, a Paweł powiedział coś na temat wiary może ze sto razy.
Now, when I began to study it, <laughs> I found it, uh, ten just happened to be a number, that Paul said it, said possibly several hundred times, something regarding faith.
Paweł na pewno był człowiekiem wiary.
Paul was for sure a man of faith. This great apostle to the Gentiles spoke very clearly, very positively regarding faith.
Ten wielki apostoł pogan mówił bardzo jasno, z dużym przekonaniem na temat wiary.
And, and, uh, we wish to pick up some of those, at least ten of them, and let our hearts be fed by them, let our hearts be inspired by them.
A my chcemy wybrać niektóre z nich, przynajmniej dziesięć, i niech nasze serca będą nakarmione nimi, niech nasze serca będą nimi zainspirowane.
He was a man dedicated to the truth of revealing every and all aspects of faith.
To był człowiek poświęcony prawdzie ujawnienia każdego aspektu wiary.
Seeing that we're dealing primarily with the apostle, let us begin in Hebrews chapter eleven and verse seven.
A że zajmujemy się głównie tym apostołem, to zacznijmy w Hebrajczyków rozdział jedenaście, werset siedem.
Some have said that Paul did not write the book of Hebrews, and they don't come up with who did, and so let's stick with it.
Niektórzy mówią, że Paweł nie napisał listu do Hebrajczyków, ale oni nie mówią, kto go napisał, więc trzymajmy się tego, że tak było.
What do you say? It has all the brand marks of the Apostle Paul, uh, stamped all over it, and, and so, uh, well, let's accept it that way.
Co wy na to? Ten list ma znaki firmowe apostoła Pawła podstemplowane wszędzie, więc zaakceptujmy to.
We read in the Hebrews chapter eleven, verse six, without faith it is impossible to please God, for he that cometh to God must believe that God is, and that God is a rewarder of them that diligently seek him.
Czytamy w Hebrajczyków jedenaście sześć. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu, bo ten, kto przychodzi do Boga, musi wierzyć, że On jest i że nagradza tych, którzy Go szukają.
Uh, this could very aptly be called the golden text of faith.
Możemy to bardzo trafnie nazwać złotym tekstem wiary, że w tym świecącym przykładzie tutaj macie rdzeń i esencję wiary, że nie możecie podobać się Bogu bez wiary.
That in this shining example here, uh, you have the core and the center of faith, that you cannot please God without faith.
Now, now faith is simply trust.
A wiara to po prostu zaufanie.
It, it, we can put our trust in a lot of places.
Możemy złożyć swoje zaufanie w wielu miejscach.
You can put it in your government.
Możesz złożyć je w rządzie, możesz złożyć je w swojej pracy, w swoich pieniądzach, w swoich przyjaciołach, wiecie, którzy mogą odejść i opuścić was.
You can put it in your job. You can put it in your money. Uh, you can put it in your, in, in your friends, you know, that might walk right off and leave you. You can put faith in, in a number of places.
Możecie złożyć swoją wiarę w wielu miejscach, ale on mówi, że bez wiary nie można podobać się Bogu.
But he says, without faith it is impossible to please God. So if you're gonna please God, uh, you enter into the pleasing of him through the instrument of saying, I believe.
Więc jeśli zamierzacie podobać się Bogu, to wchodzicie w obszar podobania się Mu przez narzędzie, które mówi ja wierzę.
Not I hope so, and it may be so, but I believe.
Nie ja mam nadzieję, czy może tak, może nie, ale ja wierzę.
The, the holding fast to the positive aspect in your spirit that God is faithful.
To, co trzyma cię przy pozytywnym aspekcie w twoim duchu, że Bóg jest wierny i cokolwiek On powiedział, spełni się, a ty będziesz w stanie położyć za to swoje życie.
Anything that he has said will come to pass, and you would be willing to stake your life on it. That's called faith.
To się nazywa wiara.
Uh, the second aspect of faith, or the really the, the first one, that's our text, is in Galatians chapter three and verse eleven, where it tells us that we who are the redeemed have our living by faith.
Drugim aspektem wiary są, a tak naprawdę to pierwszym, jest w Galacjan rozdział trzy, werset jedenaście, który mówi nam, że my, którzy jesteśmy odkupieni, żyjemy z wiary.
In Galatians three eleven, it says that, but that no man is justified by the law.
Galacjan trzy jedenaście mówi, że przez prawo nikt nie jest usprawiedliwiony przed Bogiem.
A ritual will not justify you.
Rytuały cię nie usprawiedliwią, chodzenie do kościoła cię nie usprawiedliwi.
A churchianity will not justify you.
Możesz iść po ulicy ze śpiewnikiem w jednej ręce i modlitewnikiem w drugiej, a to nie usatysfakcjonuje Boga.
You can walk down the street with a songbook in one hand, a prayer book in the other. That will not, that will not satisfy God. No man is justified by the law or by outward show or, or, or by ceremony or by liturgy.
Żaden człowiek nie jest usprawiedliwiony przez prawo, albo przez zewnętrzne przejawy, albo przez ceremonię, przez liturgię. Nie stajesz się usprawiedliwiony w ten sposób.
Uh, that, you're not justified that way.
On mówi, jest oczywiste, bo sprawiedliwy będzie żył z wiary.
He says in the sight of God, it is evident the just shall live by faith. The, the just means the, the justified, the just as if they have not sinned.
Sprawiedliwy znaczy usprawiedliwiony. Sprawiedliwy jakby nigdy nie grzeszył. Ci, którzy są odkupieni przez moc wspaniałego Zbawcy, to oni są tymi usprawiedliwionymi.
Those that are redeemed by the power of a glorious Savior, uh, those are the ones who are the justified.
W tym samym liście do Galacjan, rozdział pięć, werset sześć, Galacjan pięć sześć mówi, bo w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, ale wiara, która działa przez miłość.
In that same book, in Galatians chapter five and verse six, Galatians five and six, it says, for in Jesus Christ neither circumcision availeth anything, nor, nor uncircumcision, but faith which worketh by love.
On mówił do ludzi w Galacji.
Now, he was talking to the people in Galatia.
Oni byli poganami, a on ich przyprowadził do prawdy Pana Jezusa i chrześcijaństwa.
Uh, they had been a, a pagan people. He had brought them into the truth of the Lord Jesus Christ and of Christianity. And, and some Jews had passed by and said, you boys haven't been circumcised here yet.
A pewni Żydzi przechodzili tamtędy i powiedzieli, chłopaki, wy nie zostaliście obrzezani, więc lepiej się weźcie do roboty, albo Bóg was nie zaakceptuje.
And said, you better get busy here or you won't be accepted of God. Paul says, just a moment here.
Paweł mówił, chwila, chwila, chwileczkę.
Just a moment here. Neither circumcision availeth anything.
Obrzezanie nic nie znaczy.
Notice it says anything.
Zauważcie, co on mówi, nic, to znaczy nic.
That means nothing.
Ani nieobrzezanie.
Nor uncircumcision. Either way you have it.
Żadne z tych nic nie znaczą, ale wiara.
He says it doesn't avail anything. But faith, faith.
Wiara.
The, the, the cutting off the part of a human body doesn't make it good or bad.
Obcięcie kawałka ludzkiego ciała nie sprawia, że jesteś dobry lub zły.
And if you don't do it, it doesn't make it good or bad.
I jeśli tego nie zrobisz, to też nie sprawia, że jesteś dobry czy zły.
But he says faith is the power.
Ale on mówi, wiara jest mocą, wiara jest siłą.
Faith is the, is the strength.
Wiara jest rzeczą, która nas napędza życiem duchowym.
Uh, faith is the thing that energizes us with, with spiritual life. But faith which worketh by love.
Ale wiara, która działa przez miłość.
Uh, faith can only work by love.
Nasza wiara może tylko działać przez miłość. Jeśli spróbujesz rozpracować to w jakiś inny sposób, to to wstrzymuje tę pracę.
Uh, if it, if you try to work it some other way, it ceases to work. Uh, faith cannot work except by love, because love is one of the aspects of causing faith to function in our hearts and in our lives.
Wiara nie może działać inaczej niż przez miłość, bo miłość jest jednym z aspektów, które sprawia, że wiara działa w naszych sercach i w naszym życiu.
In the, in the second thing that the Apostle Paul said related to faith uh, is a scripture that I have read to you many times.
Drugą rzeczą, jaką apostoł Paweł powiedział na temat wiary, jest werset, który czytałem wam wiele razy. Jest w Hebrajczyków rozdział jedenaście i wersety jeden i dwa, gdzie wielki apostoł mówi, a wiara jest podstawą tego, czego się spodziewamy.
It's in Hebrews chapter eleven and verses one and two, where the great apostle says, now a faith is the substance of things hoped for.
I on na zawsze obala pojęcie, że wiara jest czymś mistycznym, że wiara ma związek z czymś, czego nie widać, jest niezmierzalna i niezrozumiana.
And he forever puts to rest the notion uh, that faith is mystic, uh, that, that faith has to do with that which cannot be seen, or measured, nor understood. He says now faith, and he was talking specifically about one subject.
On mówi, że wiara, i on tu mówił szczególnie o jednym temacie, on mówi z dużym naciskiem, że wiara jest.
He says now faith, he came right in there strong, it is.
To oznacza, że ona istnieje.
That means it does exist. And he says it is a substance, just like this is a substance and just like this is a substance.
I on mówi, że ona jest podstawą, tak jak to jest podstawą i to jest podstawą, substancją, i jest podstawą rzeczy, po które sięgamy.
A faith is a substance, and it's a substance of things that we're reaching out for, reaching out for.
Po które sięgamy. I on mówi, i jest dowodem, jest dowodem.
And he says it is an evidence. An evidence is a proof.
Gdy masz dowód na coś, to masz na to świadectwo.
When you've got a proof for something, you've got an evidence for it.
I on mówi, że ta rzecz zwana wiarą ma swoje świadectwa.
And he says uh, this thing called faith has its evidences. It has its evidences.
Są na nią dowody.
It has its proofs.
Nie tylko ona może mówić swoimi ustami, ale może też działać swoimi rękoma i swoimi stopami.
It can not only talk with its lips, it can act with its hands and with its feet. And so he says, by this, the men of old uh, obtained their good report, beginning in the beginning of time with Abel, right straight through the whole of the word of the Lord.
Więc on mówi, że przez nią bowiem przodkowie otrzymali chlubne świadectwo. Na początku świata, poczynając od Abla przez cały świat Pana, to była moc i siła, przez którą ludzie otrzymywali swoje chlubne świadectwo.
Uh, this was the power and the force by which men got their good report cards. Uh, they, God said, I'm well pleased with you because of their trust and faith in him.
Bóg powiedział, podobacie mi się z powodu ich wiary i zaufania w Nim.
The third thing the apostle said related to faith is in Colossians two, verses six and seven.
Trzecią rzeczą, jaką apostoł powiedział o wierze, jest w Kolosan dwa, wersety sześć i siedem.
How many have Bibles with you today?
Ilu z was ma dzisiaj Biblię?
Good. Colossians two, uh, verses six and seven.
Dobrze, Kolosan dwa, wersety sześć i siedem.
Paul said by the power of the Holy Spirit that you and I are established in God through faith.
Paweł powiedział z mocy Ducha Świętego, że wy i ja jesteśmy utwierdzeni w Bogu przez wiarę.
It says, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him.
Tam jest, jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana, tak w Nim chodźcie.
That is a great truth, a, a truth that uh, uh, so many uh, have not seemed to realize, that if we, if we have received Jesus Christ as our Lord, walk in Christ.
To jest wielka prawda, prawda, z której tak niewielu zdaje sobie sprawę, że gdy my przyjęliśmy Pana Jezusa Chrystusa jako naszego Pana, tak mamy w Nim chodzić.
Don't walk in the devil. Don't walk in sin.
Nie chodzić z diabłem, nie chodzić w grzechu, nie chodzić w ciele, ale chodzić w Nim.
Don't walk in the flesh, uh, but walk in him. If you've received him, walk in him.
Jeśli Go otrzymałeś, chodź z Nim.
Let everybody know you're walking in God, that you're walking in Christ, that you're living a Christian life, an upright life, a life of faith.
Niech wszyscy wiedzą, że Ty chodzisz w Bogu, że Ty chodzisz w Chrystusie, że żyjesz życiem chrześcijańskim, prawym życiem, życiem wiary.
The continuation of the verse says, rooted and built up in him.
Dalej werset mówi, zakorzenieni i zbudowani na Nim.
Isn't that great? Our roots are deep down in Christ because we're born again through him.
Czy to nie jest wspaniałe? Nasze korzenie są głęboko w Chrystusie, bo my jesteśmy narodzeni na nowo przez Niego, zakorzenieni.
Rooted, say rooted. And that's what God wants us to be.
Powiedzcie zakorzenieni. I Bóg chce, żebyśmy tacy byli.
He wants the tendrils of our soul to go so deep down into him that the devil or, uh, none of his, uh, none of his playboys can ever uproot us or push us over.
On chce, żeby korzenie naszej duszy wchodziły głęboko w Niego, tak aby ani diabeł, ani jego koledzy nas nie mogli wykorzenić.
Over.
ani przekupić, zakorzenieni i zbudowani na Nim.
Rooted and built up in him. And then it says, established in the faith.
I potem jest i utwierdzeni w wierze.
Established in the faith.
Utwierdzeni w wierze.
God wants you and God wants me to be solid in the faith.
Bóg chce, żebyście wy i ja byli ugruntowani w wierze.
Uh, the, the footings of this building that we're in are established in concrete and steel.
Fundamenty tego budynku, w którym jesteśmy, są ugruntowane na stali i betonie.
They're established there.
One tu stoją od kilku lat tak samo, jak stały od początku utwierdzone w cemencie i stali.
And they have stood here for some number of years, just like they were from the beginning, established in concrete and steel. God wants you and me to be established in the faith.
Bóg chce, abyśmy wy i ja byli utwierdzeni w wierze.
You're established in the faith because you're rooted and you're built up in Christ.
Jesteś utwierdzony w wierze, bo jesteś zakorzeniony i zbudowany na Chrystusie.
And then Paul continued to explain this to the people in, in, in Colossae as he says, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving.
A potem Paweł dalej wyjaśnia to Kolosanom, jak on mówi, jak was nauczono, obfitując w niej z dziękczynieniem. Tylko obfituj w wierze i rób to z dziękczynieniem.
Just abound in this faith and do it with thanksgiving. <laughs> If you got it, you'll be thankful for it, that's for sure.
Jeśli ją masz, to na pewno powinieneś być za nią wdzięczny i jeśli ona funkcjonuje w twoim życiu, to powinieneś być za nią wdzięczny.
And if it functions in your life, you'll be thankful for it. The, the, the beginning of the receiving of great things from, from God is to have a thankful heart, giving thanks unto God for all the good things that come into our lives.
Początkiem otrzymania wielkich rzeczy od Boga jest posiadanie wdzięcznego serca, dziękowanie Bogu za wszystkie dobre rzeczy, które przychodzą do naszego życia.
Can you say amen?
Powiecie amen?
The Apostle Paul said that faith and grace are gifts from God, that you can't work for them, that you can't come down the aisle on your knees very slowly until they bleed, climb up some stairs without any carpet on them until they bleed, uh, that you will not receive his faith through this means.
Apostoł Paweł powiedział, że wiara i wdzięczność są darami od Boga, na które nie możesz zapracować, że nie możesz przejść alejką na kolanach bardzo powoli, aż będą krwawiły, wspiąć się na kilka schodów bez żadnego dywanu na nich, aż będą krwawić i nie otrzymasz w ten sposób wiary.
In Ephesians two, verses eight to ten, it says, for by grace are ye saved.
W Efezjan dwa, wersety osiem do dziesięciu jest: łaską bowiem jesteście zbawieni.
By grace are you saved, not by good works.
Łaską bowiem jesteście zbawieni, nie przez uczynki.
I know all of us would like to do good works.
Wiem, że każdy z nas chciałby robić dobre uczynki.
Every one of us would. You can do good works, but not for your salvation, but in thanks for your salvation.
Każdy z nas. Możecie robić dobre uczynki, ale nie dla waszego zbawienia, ale w podziękowaniu za wasze zbawienie.
And that doesn't mean tormenting your own body.
I to nie oznacza torturowanie własnego ciała, jako że Bóg nie odbiera za to chwały.
Uh, God does not get glory for that. Jesus does not want you participating in salvation.
Jezus nie chce, żebyś ty uczestniczył w dziele zbawienia.
He purchased your salvation, and it is free.
On wykupił twoje zbawienie i ono jest za darmo.
You don't have to work for it.
Nie musisz na nie zapracować.
You receive it, you accept it, and if you love him, you can work for him.
Otrzymujesz je, przyjmujesz i jeśli Go kochasz, to możesz dla Niego pracować.
You don't have to torment your body. If you know it, say amen.
Nie musisz torturować swojego ciała. Jeśli to wiecie, powiedzcie amen.
For by grace then are ye saved, and it's through faith, through faith, and by the grace of God, which is a free gift, through faith.
Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, przez łaskę Boga, która jest darem, przez wiarę i to nie jest z was.
And that not of yourselves. That of your, we don't save ourselves.
My siebie sami nie zbawimy, Chrystus nas zbawia.
Christ saves us.
My przychodzimy i mówimy: Boże, żałuję swoich grzechów.
We come and say, God, I am sorry of my sins.
To podnosi brzemię wewnątrz nas, to znosi chmurę, znosi żal, znosi łzy i nagle tam, gdzie był gniew i gdzie było zranienie, jest radość i pokój i zbawienie.
Inside of us, there lifts the burden. There lifts the cloud. There lifts the sorrows. There lifts the tears. And suddenly, where there was anger and where there was hurt, there's joy, and there's peace, and there's salvation.
I to jest dar od Boga.
<laughs> And, and it is the gift of God.
I Bóg kocha nas tak samo.
It is a gift of God. And God loves us equally.
Nieważne, po której stronie siedzisz, nieważne, po której stronie miasta mieszkasz, nieważne, na którym piętrze budynku mieszkasz, to nie robi Bogu różnicy.
It don't matter which side uh, you might be sitting on. It don't matter which side of the city you might be living on. It don't matter which floor of the building you might be living in. That Makes no difference with God.
Jego łaska jest odpowiednia dla każdej potrzeby i to jest dar z niebios dla ciebie.
His grace is sufficient for every need, and it is a gift from heaven to you. If you're glad for it, say amen.
Jeśli cieszysz się z tego, powiedz amen.
Then he says further here, not of works, lest any man should boast.
Dalej on mówi, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Macie prawo się chlubić, jeśli pracujecie ciężko na swoje zbawienie.
You'd have a right to boast if you worked hard for your salvation.
Jeśli byłoby tu dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć schodów, wszystkie zrobione z cementu i gdybym wszedł tam na gołych kolanach, hej, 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 opowiadałbym o tym przez całe życie.
If there were nine hundred ninety-nine steps, uh, all made of concrete, and I climbed them on my naked knees, hey, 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 I'd tell you about it the rest of my life. I'd say, look on me. I climbed nine hundred ninety-eight steps on my knees.
Mówiłbym, patrzcie na mnie, przeszedłem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć schodów na kolanach.
My, my knees were so bloody, the doctor had to, had to bandage them all up. God says, that's not the way you're gonna get my salvation, because I don't want you around boasting about it.
Bóg mówi, nie w ten sposób zdobywasz moje zbawienie, bo ja nie chcę, abyś chodził i się tym przechwalał.
I can't boast one bit, because when I was dying of tuberculosis, he just reached in there and saved me and healed me, and I didn't do anything.
Ja nie mogę się niczym chwalić, bo gdy ja umierałem na zapalenie płuc, On po prostu mnie dosięgnął, uratował i uzdrowił.
It wasn't capable of doing anything. I didn't have anything anyway.
A ja nie zrobiłem nic, bo nie byłem w stanie nic zrobić.
How many were in about the same mess?
Ilu z was było w podobnym bagnie?
Yeah. Well, then there's nothing for us to boast about.
Tak, no więc nie mamy czym się chwalić, ale jest o czym wykrzykiwać.
There's just a lot of, for us to shout about. There's just a lot to rejoice about.
Jest z czego się cieszyć, jest za co dziękować, że Bóg wykonał całe zadanie.
There's just a lot to be thankful about that God did the whole operation. How many glad God did the whole operation?
Ilu z was się cieszy, że Bóg wykonał całą operację?
<laughs> Ah, brother, how beautiful it is, how wonderful it is, how beautiful.
Och, bracia, jakie to jest piękne, jakie to jest wspaniałe, aby nikt się nie chlubił.
That any man should boast. For we are his workmanship, both in our physical beings, uh, he created the human body, and in our spiritual beings, he created the spiritual life within us.
Jesteśmy bowiem Jego dziełem, zarówno jako stworzenia cielesne, On stworzył ludzkie ciało, jak i stworzenia duchowe, On stworzył ducha w nas.
We are created in Christ Jesus unto good works.
Jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków.
Ah, unto good works.
Do dobrych uczynków.
Brother, when you come, become born again, it's good works on the inside.
Bracia, gdy jesteście narodzeni na nowo, to są dobre uczynki w nas.
It is good works on the inside.
Dobre uczynki w nas.
You say, but brother so-and-so don't have any good works.
Powiecie, ale brat taki i taki nie robi dobrych uczynków.
That doesn't make you a judge.
To nie sprawia, że jesteś sędzią.
You still here?
Jesteście tu jeszcze?
Yeah, you're not to do, judge except one little guy, and that's the fellow that lives behind your nose.
Nie macie osądzać nikogo poza jednym człowiekiem i to jest ten za twoim nosem.
If you'll work on him, you'll have a full-time job.
Jeśli będziecie pracować nad nim, to macie pracę na cały etat.
And just, just keep it.
I po prostu trzymajcie się tego i patrzcie, czy on wykonuje dobrą robotę.
Just keep it right there, uh, seeing if he's doing a good job. But we are not, we are not saved through any good works.
Ale my nie jesteśmy zbawieni przez żadne dobre uczynki.
It was the good works of Jesus Christ on Calvary that brought our salvation.
To był dobry uczynek Jezusa Chrystusa na Kalwarii, który przyniósł nam zbawienie i wszyscy powiedzieli, które Bóg wcześniej przygotował, abyśmy chodzili w tych dobrych uczynkach, które pochodzą od Pana Jezusa Chrystusa.
And all the people said, which God hath before ordained that we should walk in those good works that come from the Lord Jesus Christ. And so we're talking about ten things Apostle Paul said relation to faith.
A więc mówimy o dziesięciu rzeczach, które apostoł Paweł powiedział na temat wiary.
Our salvation is, is by faith.
Nasze zbawienie jest przez wiarę. My je otrzymujemy przez wiarę i my chodzimy w wierze.
Uh, we receive it by faith, and we walk in faith. We are saved through faith.
Jesteśmy zbawieni przez wiarę.
Every person, uh, possesses a measure of faith.
Każda osoba posiada miarę wiary.
Ro- Paul said this in Romans chapter twelve, reading from verses one to three.
Paweł to powiedział w Rzymian rozdział dwanaście, czytając od wersetu jeden do trzech.
Romans twelve is one of those, uh, very famous chapters of the Bible.
Rzymian dwanaście to jeden z bardzo sławnych rozdziałów Biblii. On mówi, proszę więc was, bracia, ilu z was wierzy, że to jest też do sióstr?
He says, I beseech you therefore, brethren. How many believes that means the sisters too? That's kind of weak, sisters.
Trochę słabo, myślę, siostry, że musimy to zaakceptować.
I guess we'll have to accept it. Thank you. <laughs>
Dziękuję.
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, H O L Y, not W H, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Proszę więc, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali wasze ciała jako ofiarę żywą, świętą, świętą, przyjemną Bogu. To jest wasza rozumna służba. A nie dostosowujcie się do tego świata, ale przemieńcie się przez odnowienie waszego umysłu, abyście mogli rozeznać, co jest dobrą, przyjemną i doskonałą wolą Boga.
And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove that what is that good and acceptable and perfect will of God.
Mówię bowiem przez łaskę, która mi jest dana, każdemu, kto jest wśród was, aby nie myślał o sobie więcej niż należy, ale żeby myślał o sobie skromnie, stosownie do miary wiary, jakiej Bóg każdemu udzielił.
For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. So there is no Christian living who does not have faith.
Więc nie ma takiego chrześcijanina, który nie ma miary wiary.
When you're born again, God says, here's your measure.
Kiedy rodzisz się na nowo, Bóg mówi, oto twoja miara, a teraz On mówi, co zamierzasz z nią zrobić?
Now he says, what you gonna do with it?
Niektórzy z nas ją biorą i polerują i patrzą na nią co jakiś czas i mówią, cieszę się i ja naprawdę wierzę, ale to nie jest to, co powinieneś z nią robić.
Some of us take it and bury it and shine it up and look at it once in a while and say, I'm sure glad I'm saved. Man, I sure believe. Now, that's not what you're supposed to do with it. When you have a measure of faith, you're supposed to work with it.
Kiedy masz miarę wiary, to powinieneś z nią pracować, powinieneś ją powiększyć.
You're supposed to increase it. You say, how can I increase it?
Powiesz, jak mam ją powiększać?
Go find someone, lead them to Jesus, and your faith will already be twice the size as it was when you started.
Idź znajdź kogoś i przyprowadź go do Jezusa, a twoja wiara od razu dwa razy będzie większa niż ta, którą zacząłeś.
You're still here. I go and find someone that's sick, lay hands on them and get healed.
Jesteście tu jeszcze? Idź i znajdź kogoś chorego, połóż na niego ręce i niech zostanie uzdrowiony, a twoja wiara będzie trzy razy większa niż na początku.
Your faith will be three times what it started. God gives you a starting measure. And then you say, listen, Lord, I'm setting my goals on the horizons out there and not the barnyard fence.
Bóg daje ci na początek miarę, potem powiesz, słuchaj Boże, ja ustalam sobie cel na horyzont, a nie na płot przy podwórku i mówię ci, Panie, Ty i ja będziemy chodzić w różne miejsca, a więc chodźmy.
And I'm telling you, Lord, you and I are gonna go places, and let's get going. Hey, that's what you call faith, you see.
Hej, to właśnie nazywamy wiarą, widzicie? On wam daje coś na start, On daje wam coś na początek.
And he gives you the starting point. Uh, he, he gives you the, the, uh, the beginnings of it.
I to, co wy musicie zrobić, jest zacząć z tym pracować i używać tego, sprawiać, żeby rosło, sprawiać, żeby powiększało się, a jeśli tego nie robicie, to ono się kurczy.
Then all you have to do then is to start working it and using it, causing it to grow, causing it to increase. And if you don't, it has a way of shrinking. There are people that don't have as much faith right now as they had three years ago.
Są ludzie, którzy nie mają już tyle wiary, ile mieli trzy lata temu. I wiecie, co oni mówią?
And you know what they say? Well, I, I used to believe God.
Ja kiedyś wierzyłem Bogu.
Well, what's wrong with you now?
Co z tobą teraz jest nie tak?
It should be easier to believe God today than it was yesterday.
Powinno być łatwiej wierzyć Bogu dzisiaj niż wczoraj.
<laughs> You should have more faith this year than you had last year.
Powinieneś mieć więcej wiary w tym roku niż w tamtym.
Otherwise, you're not increasing what God gave you.
W przeciwnym razie ty nie powiększasz tego, co Bóg ci dał.
Now, if God gave us a measure of faith, let's increase the measure and say, listen, Lord, you better get me a bigger basket.
Bóg dał nam miarę wiary. Powiększajmy tę miarę i mówmy, słuchaj Panie, lepiej żebyś dał mi większy koszyk, zamierzam go całego wypełnić i biec z tym dalej.
I'm, I'm gonna fill this one up and run over with it. And he'll give you all the containers you can use.
On da wam wszystkie pojemniki, jakich tylko potrzebujecie.
How many already knew that?
Ilu z was już to wie? Paweł mówił dużo na temat wiary.
Paul said a lot about faith. And we're walking in Paul's faith this morning.
My chodzimy dzisiaj rano w wierze Pawła.
We're scrutinizing Paul's faith.
My analizujemy wiarę Pawła.
We're only reading to you what Paul said through the anointing of the Holy Ghost.
My tylko czytamy wam to, co powiedział Paweł przez namaszczenie Duchem Świętym.
And I'm sure that you'll enjoy it.
Jestem pewien, że podoba się wam to.
In Second Corinthians chapter five, beginning in verse five, he tells us that there is a walk that can be walked by faith.
W drugim liście do Koryntian, rozdział pięć, rozpoczynając od wersetu pięć, on nam mówi, że jest chodzenie przez wiarę.
It says, now, he that hath wrought us for the selfsame thing is God,
On mówi, a tym, który nas do tego właśnie przygotował, jest Bóg.
He is the one that's worked every good thing that's on the inside of us.
To On dał nam każdą dobrą rzecz, która jest w nas, który nam też dał ducha jako zadatek.
Who also hath given unto us the earnest of the Spirit. Uh, you're gonna get a lot more over on the other side.
Dostaniecie tak wiele więcej po drugiej stronie.
How many can take some more?
Ilu z was może wziąć więcej?
You're gonna get a lot more. He's giving you the earnest of it now.
Dostaniecie o wiele więcej, bo teraz On wam daje tylko zadatek.
Like when I was a little boy and my mother was baking cakes.
Jak wtedy, gdy ja byłem małym chłopcem, moja mama piekła ciasta, po tym jak skończyła ucierać, dawała mi łyżkę do polizania.
After she got through studying, she'd let me lick the spoon. How many ever licked the spoon in the kitchen?
Ilu z was kiedykolwiek lizało łyżkę w kuchni?
Hey, that, that's good. That was only the earnest of it.
To był tylko zadatek.
I knew I was gonna get a piece of that cake.
Wiedziałem, że dostanę kawałek tego ciasta, tylko szkoda, że musiałem czekać, aż przyjdą kaznodzieje.
It was just too bad I had to wait until the preachers came. That's one reason I hated preachers.
To był jeden z powodów, dla których nienawidziłem kaznodziejów.
You couldn't get anything good till that bunch arrived, and then you were lucky if you got any then.
Nie mogłeś dostać nic dobrego, zanim ta zgraja nie przyszła i miałeś szczęście, jeśli dostałeś cokolwiek później.
That is, if you're a little guy like me that had to come in on what they call the second table.
Tak się dzieje, gdy jesteś mały jak ja i musisz siadać przy, jak to nazywają, drugim stole.
We don't want to get into that. The Lord took a <laughs> long time getting that all out of me, you know.
Nie chcemy do tego wracać. Tak więc mamy zawsze ufność, wiedząc, że dopóki mieszkamy w tym ciele, to tu, gdzie jesteśmy w tej chwili, tułamy się z dala od Pana.
Therefore, uh, we are always confident, knowing that while we are at home in the body, that's where we're living right now, we are absent from our master up there. For we walk by faith and not by sight.
Przez wiarę bowiem kroczymy, a nie przez widzenie.
I think you better underline, uh, that little line there.
Myślę, że możemy podkreślić ten mały werset, że chodzimy przez wiarę, a nie przez widzenie, bo może chcecie wyjąć ołówek i napisać małą notatkę z boku i napisać
We walk by faith and not by sight, because uh, you might want to take your pencil out and put a little note right behind sight and say T V.
telewizja. Że my chodzimy przez wiarę, a nie przez poranne wiadomości.
That we walk by faith and not by the morning news.
Och, cały świat się wali, a co ten idiota może o tym wiedzieć?
Oh, God, the whole universe is falling together. What does that idiot know about it?
On nie ma pojęcia na ten temat, on po prostu zarabia na życie i chciałby dostać podwyżkę.
He don't know one single thing about it. He's just working for a living and wishing he could get his salary raised. He don't know as much about it as you do, because we are the people of the soil in the Middle West here.
On nie wie na ten temat tego, co wy, bo my jesteśmy ludźmi ziemi. Tu na Środkowym Zachodzie my jesteśmy ludźmi, którzy kopią głęboko, jesteśmy ludźmi, którzy robią chleb, który je tam ta banda potem, bo oni nawet nie umieją robić chleba tam na Wall Street.
We're the people that dig deep. We're the people that make the bread that that bunch eat back there. They can't even make their own bread on Wall Street. You still here?
Jesteście tu jeszcze?
You'd starve to death without us. And, and so we, we, we are the heart of the nation, and we are the fruit, the food basket of the nation, and we know more about it than they do.
Umarlibyście z głodu bez nas, więc my jesteśmy sercem narodu i jesteśmy koszykiem jedzenia dla narodu i my wiemy więcej na ten temat niż oni.
Everything's all right.
Wszystko jest w porządku.
You say, well, I don't have a job.
Powiesz, ale ja nie mam pracy.
Well, I tell you what to do.
No to ja ci powiem, co masz zrobić.
Tomorrow morning, make yourself some clothespins and sell them from house to house, and you'll have a pocket full of money tomorrow night.
Jutro rano weź klamerki do wieszania ubrań i sprzedawaj je od drzwi do drzwi.
And don't mess around and ask somebody else for a job.
Wieczorem będziesz miał kieszeń pełną pieniędzy i nie łaź i nie proś nikogo o pracę.
Hire somebody to work for you. You still here?
Lepiej zatrudnij kogoś, aby pracował dla ciebie. Jesteście tu jeszcze?
He says, we are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord.
On mówi, mamy jednak ufność i wolelibyśmy raczej wyjść z ciała i zamieszkać u Pana.
<laughs> Well, we all, we all are.
No pewnie, każdy chciałby iść na bankiet.
Everybody'd like to go to the banquet. Uh, wherefore we labor that whether present or absent, we may be accepted of him.
Dlatego też zabiegamy o to, żeby się Jemu podobać, czy mieszkamy w ciele, czy z Niego wychodzimy.
There is something glorious.
Tu jest coś wspaniałego.
And some of us <laughs> want to be really accepted of him over on the other side, but you're not living much like it on this side.
Niektórzy z was chcą naprawdę się Mu podobać po drugiej stronie, ale nie żyjecie tak po tej stronie.
It says we want to be accepted whether present or absent.
Jest tu napisane, zabiegajmy o to, żeby się Jemu podobać.
I want to be accepted of him in what I do right now.
Ja chcę, aby Mu się podobało to, co robię w tej chwili i chcę, żeby Mu się podobało, gdy przejdę na drugą stronę, żeby On powiedział, dobra robota, byłeś wiernym mi sługą, ale chcę być też zaakceptowany po tej stronie.
And I want to be accepted of him when I get on the other side. Him saying, well done, you've been a faithful servant unto me. But I want to be acceptable on this side too. I want to do everything that I'm supposed to do to please the Lord.
Chcę robić wszystko, co powinienem, aby podobać się Panu, a wy?
How about you? For we must all appear before the judgment seat of Christ.
Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa.
Now, you see Some people don't know that.
Widzicie, niektórzy tego nie wiedzą.
There are two great judgment scenes.
Widzicie, są dwa trybunały. Trybunał Chrystusa jest dla chrześcijan.
The judgment seat of Christ is for the Christian. It will have nothing to do with your salvation.
On nie będzie miał nic wspólnego z twoim zbawieniem.
It'll have to do with how you, how you have used that measure, that measure of faith he gave you.
To będzie dotyczyło tego, jak wykorzystałeś tę miarę, tę miarę wiary, jaką On ci dał.
Yeah, that's what it's gonna have to do. And, and if you come running in there a second-class citizen, he's gonna let you shine my boots for about a million years.
Tak, tego to będzie tylko dotyczyło. Jeśli wybiegniesz tam jako obywatel drugiej klasy, będziesz musiał mi czyścić buty przez około milion lat.
Now, I may have to <laughs> shine yours, <laughs> whichever way it is.
Nie, może ja będę musiał czyścić twoje. My chcemy być zaakceptowani przez Niego i my chcemy robić to, co mamy robić, bo jest Trybunał Chrystusa.
Uh, we, we just want to be accepted of him here, and we want to do what we're supposed to do, because there is a judgment seat of Christ. One will be over one city, one will be over five cities, one will be over ten cities, and somebody's got to sweep them.
Jeden będzie nad jednym miastem, jeden będzie nad pięcioma miastami, jeden nad dziesięcioma miastami i ktoś będzie musiał je zamiatać, a może anioły to robią, nie wiem.
Well, the angels might do it, I don't know. But we're gonna appear before the judgment seat of, if you're capable of teaching and you're not teaching, you better get to teaching.
My będziemy musieli stanąć przed Trybunałem. Jeśli ty masz umiejętność uczenia, a nie uczysz, to lepiej weź się za nauczanie.
If you can sing and you're not singing, you better get to singing.
Jeśli umiesz śpiewać, a nie śpiewasz, to lepiej weź się za śpiewanie.
And every one of us can witness we're born witnessers.
I każdy z nas może świadczyć, my jesteśmy urodzonymi świadkami.
We're the most, we're the most talk, talkative people on the face of the earth.
My jesteśmy najbardziej rozgadanymi ludźmi na tej ziemi.
I mean, I already knew that.
Ilu z was to wiedziało?
They say a Chinese went into one of our meetings for the, for the first time, and he happened to get in on a personal evangelism class.
Raz Chińczyk przyszedł po raz pierwszy na jedno z naszych spotkań i on trafił na lekcję ewangelizacji.
He didn't know what it was.
On nie wiedział, co to było, on trafił na tę lekcję ewangelizacji, słuchał wszystkiego i potem jak wyszedł, ktoś powiedział, czy ty byłeś w kościele chrześcijańskim?
Uh, he got, happened to get on a personal evangelism class, and he just listened to everything. And after he left, somebody said, did you go to a Christian church? He said, yeah, I did one time.
On powiedział, tak, byłem raz.
Well, he says, well, what did they teach you there?
A on mówił, i co cię nauczyli?
He says, well, the best I could make out of it, it was all made up of walkie, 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 and talkie, talkie, talkie.
On mówił, no najlepiej jak mogę powiedzieć, to wszystko polegało na chodzeniu, chodzeniu, chodzeniu i gadaniu i gadaniu.
I'd say the class was real good, real good. That you get out there with your feet and you walk, and when you get there and meet somebody, you talk.
Powiedziałbym, że ta lekcja była bardzo dobra, że wstajesz i chodzisz, a jak kogoś spotkasz, to mówisz.
And that's what Christianity is all about.
I na tym właśnie polega chrześcijaństwo.
If you know it, say amen.
Jeśli to wiecie, powiedzcie amen.
We walk by faith.
Chodzimy przez wiarę.
Number seven, in Romans four and three, faith produces righteousness.
Numer siedem w Rzymian cztery trzy. Wiara powoduje sprawiedliwość. To jest dobre. Ona powoduje sprawiedliwość.
That, that's, that's a good one. It produces right. For what saith the scripture?
Cóż bowiem mówi Pismo?
Abraham believed God, and it was counted unto Abraham for righteousness.
Abraham uwierzył Bogu i zostało mu to poczytane za sprawiedliwość, a temu, kto pracuje, zapłata nie jest uznana za łaskę, ale za należność.
Now, to him that worketh is the reward not reckoned of grace, but of debt. He keeps hounding away on that thing of trying to work your way into heaven.
On cały czas podkreśla tę rzecz, on próbuje wypracować ci drogę do nieba.
But to him that worketh not, but believeth on him that justifieth the ungodly, his faith is counted for righteousness.
Temu zaś, kto nie pracuje, lecz wierzy w tego, który usprawiedliwia bezbożnego, jego wiara zostaje poczytana za sprawiedliwość.
His faith is counted for righteousness.
Jak i Dawid mówi, że błogosławiony jest człowiek, któremu Bóg przypisze sprawiedliwość bez uczynków, mówiąc: błogosławieni, których nieprawości są przebaczone i których grzechy są zakryte.
Even as David also described the blessedness of the man into whom God imputeth righteousness without works, saying, blessed are they whose iniquities are forgiven and whose sins are covered. Blessed is the man to whom the Lord will not impute sin.
Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczyta grzechu.
Cometh this blessedness uh, then upon the circumcision only?
Czy więc to błogosławieństwo dotyczy tylko obrzezanych?
He's talking to the Jewish people.
On mówi do Żydów.
Or upon the uncircumcision also?
Czy też nieobrzezanych?
We say that faith was reckoned to Abraham for righteousness.
Mówimy przecież, że wiara została Abrahamowi poczytana za sprawiedliwość.
How was it then reckoned?
Jakże więc została mu poczytana?
When he was in circumcision or in uncircumcision?
Gdy był obrzezany czy przed obrzezaniem?
Not in circumcision, but in uncircumcision.
Nie po obrzezaniu, ale przed obrzezaniem.
Because when he had his, his faith, he, he, the Lord had not taught him circumcision yet.
Gdy on miał swoją wiarę, to Pan jeszcze nie nauczył go obrzezania, więc ona przyszła przed tym.
So it came before that. And he received the sign of circumcision, a seal of the righteousness of the faith, which he had yet been uncircumcised, that he might be the father of all them that believe, though they be not circumcised, that the righteousness might be imputed unto them.
I przyjął znak obrzezania jako pieczęć sprawiedliwości wiary, którą miał przed obrzezaniem. Po to, aby był ojcem wszystkich nieobrzezanych wierzących, aby im też poczytana była sprawiedliwość.
And the father of the circumcision to, to them who are not of the circumcision only, but also walk in the steps of that faith of our father Abraham, which he had been yet uncircumcised.
I aby był ojcem obrzezania nie tylko tych, którzy są obrzezani, ale też tych, którzy chodzą śladami wiary naszego ojca Abrahama, którą miał przed obrzezaniem.
So his faith, his faith functioned before circumcision.
Więc jego wiara funkcjonowała przed obrzezaniem.
So he's saying, now listen, just because you're circumcised does not mean that you, uh, that you, that you have to be circumcised in order to have faith.
Więc on mówi, teraz słuchaj, tylko dlatego, że nie jesteś obrzezany, to nie znaczy, że ty musisz być obrzezany, żeby mieć wiarę.
Faith produces righteousness.
Wiara powoduje sprawiedliwość, a ten człowiek miał wiarę w Boga.
And this man had faith, and God said he was righteous. Uh, further, in Romans ten and six, it says, but the righteousness which is of faith, the righteousness which is of faith speaketh on this wise, say not in thine heart, who will ascend into heaven, that is to bring Christ down, or who shall descend into the deep, that is to bring up Christ from the dead.
I jest powiedziane, że on był sprawiedliwy, a dalej w Rzymian dziesięć sześć jest sprawiedliwość zaś, która jest z wiary. Sprawiedliwość zaś, która jest z wiary, tak powiada, nie mów w swym sercu, kto wstąpi do nieba, to znaczy, aby Chrystusa na dół sprowadzić, albo kto zstąpi do otchłani, to znaczy, aby Chrystusa od umarłych wyprowadzić.
What saith it? The word of faith which we preach, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God raised him from the dead, thou shalt be saved.
Ale cóż mówi, blisko ciebie jest słowo, na twoich ustach i w twoim sercu.
That's one of the great scriptures of the Bible.
To jest słowo wiary, które głosimy.
If thou shalt believe with thy heart and confess with thy mouth, thou shalt be saved.
Jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony.
Number eight is in Second Corinthians four and three, the spirit of faith, that we have the same spirit of faith according as it is written, I believed, and therefore I have I spoken.
Numer osiem jest w drugim liście do Koryntian cztery trzy. Duch wiary, mając zaś tego samego ducha wiary, jak jest napisane, uwierzyłem i dlatego przemówiłem.
We also believe and therefore speak. The spirit of faith. We have the same spirit of faith.
My również wierzymy i dlatego mówimy.
So faith is a spirit.
Duch wiary.
It is a beautiful spirit.
My mamy tego samego ducha wiary, więc wiara jest duchem.
It is God's spirit. And number nine, Paul said in, in Hebrews twelve, one and two, that Jesus Christ is the Alpha and the Omega of our faith, that he is the beginning and the end of our faith.
To jest piękny duch, duch Boży. Numer dziewięć. Paweł powiedział w Hebrajczyków dwanaście, jeden i dwa, że Jezus Chrystus jest alfą i omegą naszej wiary. On jest początkiem i końcem naszej wiary.
That is a very beautiful scripture.
To jest wspaniały werset.
Read it uh, in your, in your private uh, prayer life.
Czytajcie go w czasie swoich osobistych modlitw.
At number ten, uh, Paul the Apostle, and we are only speaking of his uh, writing relative to faith, says in Hebrews ten and thirty-five, cast not away, therefore, your confidence, which is faith, which hath great recompense of reward.
Numer dziesięć apostoła Pawła. I my mówimy tylko o tym, co on pisze na temat wiary. Jest w Hebrajczyków dziesięć trzydzieści pięć. Nie odrzucajcie więc waszej ufności, czyli wiary, która ma wielką zapłatę. On mówi, zachowajcie wiarę, zachowajcie wiarę, nie odrzucajcie waszej wiary, ona ma wielką zapłatę.
He's saying, keep the faith. Keep the faith. Cast not away your faith. It has great recompense of reward.
Nie traćcie swojej wiary, ona ma moc.
Don't lose your faith. <laughs> It's powerful. It's great.
Ona jest wielka, jest wspaniała.
It's wonderful.
My chcemy, abyście się trzymali tej rzeczy zwanej wiarą.
We just want you to hold on to that commodity called faith. So in today's lesson, we have taught you that the Apostle Paul, after the Lord Jesus Christ went back to heaven, was he saved, was a man of great faith.
Więc na dzisiejszej lekcji nauczyliśmy was, że apostoł Paweł, po tym jak Pan Jezus Chrystus wrócił do nieba, został zbawiony. On był człowiekiem wielkiej wiary.